Dzień dobry. Praktykuję nową rzecz i o dziwo działa bardzo dobrze przez ostatnie dni. Wcześniej miałem bardzo duże problemy, by wstać rano, a teraz, gdy dzwoni mi budzik, to automatycznie mam w głowie: tak, chcę ci pospać? Chcesz jeszcze sobie poleżeć? Mówię sobie wewnętrznie: tak, to kurwa patrz. No i wstaję. Jestem dumny, że to robię, że to tak dobrze działa i że wstaję wcześniej. Lecimy.
Przeszła mi myśl w głowie, że co się zmieniło u mnie, że dzisiaj mogę, a wcześniej nie mogłem. Zmieniła się tylko głowa, zmieniło mi się myślenie, nabrałem nowej perspektywy i tylko tyle. Tylko tyle i aż tyle, bo bez tego nie byłoby kroku naprzód, a to najważniejsze. I tak się zastanawiam, czy, czy ty możesz sobie dać pozwolenie. Czy jesteś w stanie sobie powiedzieć, że okej, stary, dzisiaj, dzisiaj walczę ze sobą, walczę ze swoim oporem i mówię, no to kurwa patrz. Patrz, co dzisiaj robię, nie? Budzę się rano, szósta godzina, nie chce mi się w chuj. Jednak wstaję. Idę, robię robotę. Robię swoją afirmację, robię ścielę łóżko. Wstaję, idę biegać. Idę biegać, nagrywam vloga, bo sobie tak powiedziałem. Jest godzina ósma, a ja zrobiłem więcej niż ty pewnie przez cały dzień. Co polecam? Poleciłem jedną książkę mojej dobrej mega mordzi. Nie będę mówił imienia, nazwiska, ale jak to oglądasz, to pozdrawiam ciebie z tego miejsca. Krótki e-book Bartka Popiela. Weź się do roboty i zacznij działać, czy coś takiego. Jest darmowy. Książka dosłownie na jeden wieczór. Pamiętam, sam zaczynałem od tego. I jeśli masz problem z działaniem, tam znajdziesz wszystkie odpowiedzi. Tam znajdziesz wszystko, co potrzebujesz, żeby zacząć. To była książka, w której zacząłem w ogóle czytanie. Zawsze chciałem zacząć czytać i pamiętam, że no nigdy nie podobało mi się. Nigdy czytanie nie sprawiało mi frajdy, dopóki. Dopóki nie, znalazłem, nie znalazłem właśnie tego e-booka i od, od, od niego zacząłem. W końcu znalazłem treści, które mnie naprawdę interesowały. I to było mega, bo wcześniej były polecane mi książki, takie jak jakieś fantasy czy coś i kompletnie mnie to nie kręciło. Jednak tego typu książki z miłą chęcią łapię do ręki i po prostu czytam. Polecam.
Póki co lecę sobie na zakupki. Trzeba kupić trochę żarełka, a jakieś tam kosmetyczki. Leje jak z cebra, gościu. Tak zazwyczaj wygląda życie właśnie w Szwecji. Deszczowo, pochmurnie, ale trzeba cieszyć się z życia. Akurat moim jednym z długoterminowych celów tutaj jest to, by pracować zdalnie i mieszkać sobie w Polsce. A żeby do tego mogło dojść, to potrzebny jest sporo wyższy poziom języka angielskiego. Dlatego też dałem kilka funciaków, żeby poprawić ten, ten, ten poziom. No i coś, trzeba się oddać codziennej nauce i nie ma innej opcji. Trzeba po prostu uczyć się słówka, zakuwać, zapamiętywać, praktykować w życiu codziennym. No i tyle. Bo aktualnie uczę się wyrażeń słów w pracy i, i z tym, co mam styczność, z tym, co się, się spotkam na co dzień, czy, czy to e, podczas oglądania seriali, filmów, no nie zawsze chce mi się to tłumaczyć i nie ma tej, tej mojej inicjatywy, nie ma tej mojej pracy w tym wszystkim, a, a jednak wypadałoby zrobić coś więcej. No cóż, wierzę, że to pomoże. Kuźwa, jak pada, jak leje. Wiecie, u mnie nie zawsze kolorowo. Chociaż w głowie jeszcze coś tam mi muzyczka gra. Dobra, lecę. Akurat do sklepu wbijam.
A póki co... Uje, uje. A propos e-booka, e, dodam link poniżej, żeby było łatwiej tobie go odnaleźć. Polecam raz jeszcze. A, wiele, wiele dobrych opinii mi pomogło. A, wierzę, że tobie też w jakiś sposób może to pomóc. Kwestia tego, czy to trafi do ciebie, czy nie. Czy masz jakiś taki potencjał wewnętrzny w sobie, czy nie. Czy po prostu e, ja jestem bardzo zero-jedynkowym człowiekiem. Dla mnie albo coś jest, albo tego nie ma. Albo możesz, albo nie możesz. Tak funkcjonuje. I wcześniej nie miałem w ogóle pojęcia, że tego, tego typu mechanizmy u mnie siedzą i, i odnalazłem je z czasem. Dziś wierzę mocno w to, że każdego człowieka życie w większej mierze już zależy od ciebie. Pamiętam podcast Jima Kwika, w którym powiedział taką fajną analogię, że nasze całe życie to trzy litery B, C, D. Po kolei, gdzie B oznacza birth, jak narodziny, C oznacza choices, jak wybory i D oznacza death, jak śmierć.
I nie ma nic więcej w naszym życiu poza narodzinami, śmiercią i tymi wszystkimi wyborami, które dokonujemy każdego dnia. I szczerze mocno się pod tym podpisuję, bo każdego dnia masz do wyboru, czy będziesz działał, czy będziesz aktywny w tym życiu, czy będziesz kreował swoją rzeczywistość, czy będziesz tworzył rzeczy, czy będziesz docierał do społeczeństwa i dawał im wartość. Na tym wszystkim to polega, by dawać wartość ludziom. Jeśli dajesz wartość, w końcu, prędzej czy później ta wartość do ciebie wróci. I to z-, niezależnie, czy to po prostu w postaci przysługi, czy to w dobrym słowie, kto wie, ale tylko poprzez działanie jesteś w stanie osiągnąć cokolwiek. Tylko poprzez działanie jesteś w stanie, e, kreować swoje, swoje życie, m-, przybierając bierną postawę i, i nie wychodząc poza s-, tą sferę komfortu, której bardzo często lubię mówić, to poza tym nie ma nic. Jesteś sobie szarym człowieczkiem, tak jak nawinął Quebo. Łatwe rzeczy są mało warte. Trudne rzeczy oczywiście są więcej warte, bo tych trudnych rzeczy mniej ludzi chce się, chce się dotykać, mniej ludzi jest w stanie wykonywać je. I, i to tyle ode mnie. Do następnego. Pozdro.